Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale Mikołaj Paweł Cichecki. Porozmawiajmy o sporcie. Moi drodzy, znów będę Wam opowiadał o futbolu, będzie o Legii Warszawa i także Wojtku Kowalczyku. W ostatnim czasie wojskowi zachwycają, wygrywają, zwyciężają. Iordanescu jako szkoleniowiec Legii cały czas re, re, jakby realizuje wyznaczane cele, potrafi łączyć grę w Europie i w polskiej lidze. Wojskowi mało tracą bramek, rotuje składem. Nsame i Afarela powrócili do formy, grają na wysokim poziomie, zdobywają bramki i także notują asysty, ale pomimo tego Wojtek Kowalczyk nie jest do końca zadowolony. Pamiętamy, ostatnio właśnie Legia Warszawa wygrała z Koroną dwa zero. Nagrywałem o tym live. Zachęcam do obejrzenia mojej, moich wniosków po tym spotkaniu, ale tak jak wspomniałem, legenda Legii Warszawa słynie z tego, że lubi szokować, także dosyć często jakby zabłysnąć. Ostatnio mieliśmy taki pojedynek z Puchaczem, który wygrał Kowal, a teraz właśnie po tym spotkaniu z Koroną były gwiazdor Betisu był niezadowolony, ponieważ według niego Legia Warszawa powinna to spotkanie wygrać wyżej. Faktycznie w kilku sytuacjach, gdyby, gdyby Morishita lepiej uderzył, Burch również gdyby to zrobił, no to faktycznie podopieczni Iordanescu mogli wygrać wysoko. Także były takie mm, sytuacje na boisku, że Morishita powinien podać do Nsame, y, podobnie Burch czy inni piłkarze. W tym momencie właśnie ten Szwajcar, który, który na początku sezonu zachwyca i odrodził się, mógł tych goli mieć więcej. No i właśnie Wojtek Kowalczyk powiedział o tym, że gdyby jego koledzy z drużyny lepiej mu podawali, no to, no to Nsame mógłby, mógłby mieć więcej goli i powalczyć o tytuł Króla Strzelców. Tu się z tym zgodzę, ale powiem Wam szczerze, że no, nie podobało mi się, w jaki sposób w programie na Weszło podsumowującym kolejkę ligową Kowal wypowiadał się o piłkarzach Legii.
Mówił o Morishitcie i także innych zawodnikach w sposób taki wulgarny, kolokwialny, dosyć ostry. Od razu przypomniały mi się te czasy, gdy pamiętacie, Legia Warszawa Berga walczyła z Celticiem. Pamiętamy, wojskowi w Warszawie wygrali. Co prawda później w rewanżu również zwyciężyli, ale to zostało zamienione na walkover, bo wystąpił nieuprawniony Bereszyński. Pamiętamy, jak Kosecki kręcił Van, de, Van Dijkiem, innymi fenomenalnymi zawodnikami. Z wysokości trybun tamto spotkanie dobrze się oglądało i Kowal wtedy no, mówił, że Celtic zgwałci Legię, a pamiętamy, że to wojskowi wygrali bez problemów, a później właśnie ten były reprezentant Polski no, został odsunięty od bycia gościem w takim programie Cafe Futbol. Tak to właśnie wygl- wyglądało, więc, więc, więc jestem ciekaw, co ogólnie sądzicie o opinii Kowala. Tak jak mówię, zgadzam się z Kowalem, że Morishita i inni piłkarze no mogliby lepiej podawać do Nsame, żeby ten piłkarz został królem strzelców. Faktycznie Legia nie była do końca skuteczna i powinna wygrać spotkanie z Scyzorykami większą ilością bramek trzy cztery zero, ale wiadomo, w futbolu nie zawsze wykorzystuje się te wszystkie stuprocentowe mm, sytuacje, ale powiedzmy sobie szczerze, ta krytyka wobec, wobec Morishity i no, takie ostre mm, obrażanie, znaczy tych, tych piłkarzy Legii, to tak nie powinno wyglądać, więc jestem ciekaw, co wy ogólnie o tym sądzicie. Czy według was Wojtek Kowalczyk czasem nie za ostro skrytykował tych piłkarzy Legii? Moim zdaniem tak. Czekam na wasze opinie. Plus do tego pamiętamy, były trener Cracovii Podoliński nie jest zadowolony z dyspozycji Vinagre. Według byłego szkoleniowca Cracovii ten Portugalczyk powinien grać zdecydowanie lepiej. Pamiętamy, gdy w zeszłym sezonie trafiał do Legii, ten Portugalczyk grał fenomenalnie, miał multum asyst, wszyscy byliśmy za, zachwyceni. Skończyła się runda jesienna, rozpoczęła się runda wiosenna, wojskowi wykupili tego piłkarza, no i niestety ten zawodnik jakby spoczął na laurach, przestał grać na wysokim poziomie. Jeżeli chodzi o ten początek sezonu, no to na razie on nie, nie zachwyca, ale pamiętamy, że na początku okresu przygotowawczego miał kontuzję i więc, więc, więc Ja bym był jeszcze bardziej wyrozumiały wobec tego zawodnika. Tak mi się wydaje, że jeszcze dwa, trzy spotkania i Vinagre znów będzie, będzie właśnie asystował i miał, będzie miał te liczby. Tak mi się wydaje, że w najbliższym czasie, gdy Reca dostanie swoją szansę, to niewykluczone, że Portugalczyk pójdzie na skrzydło i ten były gracz Sportingu Lizbona jako skrzydłowy będzie pewnie miał za zadanie dogrywać piłki do Rajowicza bądź do Same, ewentualnie Szkurina. No bo to tak będzie wyglądała ta taktyka Iordanescu. Więc, więc, więc jestem ciekaw, co wy ogólnie o tym wszystkim myślicie. Jeżeli chodzi o krytykę wobec piłkarzy Legii, wiadomo, przyzwyczailiśmy się do tego, że od piłkarzy wojskowych wiele się wymaga i jak w pewnym momencie zawodnicy no, zaczynają grać coraz gorzej, to jest duża krytyka, ale pamiętajmy, krytyka wobec zawodników Legii powinna być zawsze umiarkowana i z kulturą, nie tak ostra, jak to zwykle mówi Kowal, który lubi zabłysnąć. Czekam na wasze opinie dotyczące tego, tego tematu. Napiję się łyka coli i dalej będę wam o Legii opowiadał. Tak jak wam wspomniałem, ten początek w wykonaniu wojskowych także w Europie i także w polskiej Ekstraklasie podoba mi się. Widać, że Iordanescu buduje taką mentalność zwycięską, rosną morale. Legia nie przegrywa, nie traci bramek i ten trener jest sprawiedliwy wobec wszystkich piłkarzy. I powiem wam szczerze, że jak tak patrzę na początku sezonu, na poczynania legionistów, to wydaje mi się, że ten tytuł mistrzowski po tych czterech latach zostanie odzyskany, bo co najważniejsze, mamy rywalizację na tych kilku pozycjach. Szkurin, także do tego jeszcze Nsame, Afarela są w formie, do tego dochodzi jeszcze Rajowicz. Mamy cały czas rotację w środku defensywy na skrzydłach i tak czuję, że w najbliższym czasie będziemy cieszyć się z większej ilości zwycięstw Legii. Widać, że ta machina wojskowych pod wodzą Iordanescu będzie wyglądała coraz lepiej i nawiąże on do tych takich czasów, kiedy na przykład trenerem Wisły Kraków był Petrescu. Tak jak Wam opowiadałem w ostatnim live'ie, Tu jest zasadnicza różnica, że ten trener jest sprawiedliwy wobec swoich zawodników, fajnie tym wszystkim rotuje. Później zawodnicy odwdzięczają się dobrą grą, więc, więc, więc ta mentalność i te morale tej drużyny rosną, a tego właśnie za czasów Feio brakowało. Jeżeli chodzi o takie zwycięstwa, gdy Legia traciła bramki, to nie potrafiła odrabiać tych strat, a przeciwko Banikowi to się właśnie udało. Jestem ciekaw, co wy ogólnie o tym sądzicie, jak oceniacie ten początek w wykonaniu Legii. Pamiętajcie o łapkach do góry. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Życzę Wam miłego, udanego tygodnia. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, moi drodzy. Hej!